Hejka, ostatnio jest troszkę więcej tych filmów, ale to przez to, że mamy zaległości i przez moje częste wyjazdy, a jest bardzo dużo wartościowych produktów do pokazania, które są teraz na gwałt potrzebne, więc zachęcam do oglądania. Ten olejek odstraszający insekty, kleszcze, przede wszystkim kleszcze, używam od lat, ponieważ ja prawie codziennie spaceruję po lesie z moim pieskiem. Nigdy przez te wszystkie lata nie mieliśmy żadnego kleszcza, nawet ukąszeń. Zachęcam do zrobienia, ponieważ to jest bardzo tanie, bardzo dobre i skuteczne. Smarujemy siebie, zarówno zwierzęta. I bardzo chciałabym zachęcić wszystkich do zrobienia. Każdy będzie bardzo zadowolony. No ja bez tego olejku nie wyobrażam sobie. Idę śmiało do lasu, wszędzie w zarośla, Kuba nawet nieraz mi ucieka i biega sobie wśród paproci. Nigdy nie miał kleszcza, więc zachęcam do zrobienia tego olejku. To jest jeden z kilku olejków z tych przepisów, ale ja już sporo Wam pokazywałam, ale uważam, że ten jest najlepszy, bo w sumie najczęściej po niego sięgam. I potrzebujemy 100 ml gotowego maceratu z wrotyczu, 10 ml nafty kosmetycznej z drożdżami, taka nafta kosztuje 7,50 zł, 5 ml olejku eterycznego goździkowego, 5 ml olejku eterycznego z trawy cytrynowej, 5 ml olejku eterycznego szałwiowego i 5 ml olejku eterycznego lawendowego. Olejek macerat z wrotyczu, ja przypomnę, bo nie wiem, czy ktoś oglądał poprzednie filmiki, należy sporą ilość kwiatostanu wrotyczu, może być suszony lub świeży, kwiatostan, tylko kwiatostan wrotyczu, zalać olejem rycynowym na minimum 2-3 tygodnie. Wszyscy wiemy, ponieważ mówiłam to już niejednokrotnie, maceraty im dłużej stoją, tym lepiej. Ja w ubiegłym roku jesienną porą, jak przygotowywałam sobie maceraty do produkcji olejków odstraszających kleszcze i insekty, pokazywałam, ale wiadomo, że nie każdy ogląda każdy mój filmik. Ja bardzo dużo pokazuję i mówię, tylko bardzo mała ilość osób słucha.
I ja już w październiku, pod koniec października zalewałam sobie maceraty odstraszające przede wszystkim kleszcze i insekty. Ale 2-3 tygodnie też będzie dobrze. Pamiętajcie przygotowywać sobie bardzo dużo, bardzo duże ilości, żeby te maceraty stały miesiącami. Ten macerat nigdy się nie zepsuje, jeżeli użyjecie suszonych ziół. Ze świeżych ziół zepsuje się. Jeżeli ja przygotowuję maceraty, które u mnie na przykład z owoców kasztana i tak dalej stoją rok i dłużej, czy z dzikiej róży, przygotowuję zawsze z suszonych ziół i używam porządnej oliwy z oliwek. Do tego olejku odstraszającego kleszcze musicie użyć olejku rycynowego. Olej rycynowy jest bardzo tani w zakupie w Rossmannie, ponieważ za taką dużą butlę zapłacicie niecałe, no ja mówię w euro, bo kupowałam w euro, 4 euro z groszem. I ja zawsze przygotowuję sobie takie gęste maceraty, czyli biorę bardzo dużo suszonego kwiatostanu wrotyczu i zalewam tylko tyle tym olejem rycynowym, żeby ten kwiatostan delikatnie pływał. Zawsze trzeba robić takie gęste maceraty. Wtedy one są takie porządne. Kto nie oglądał na jesień, troszkę się spóźnił, ponieważ taki olejek każdy powinien już mieć gotowy. Nafta kosmetyczna musi być z drożdżami. Z drożdżami. Są różne rodzaje nafty kosmetycznej, ale do tego składu olejku musi być nafta kosmetyczna z drożdżami, nie może być inna. Należy także dodać olejki eteryczne. Olejki eteryczne obojętnie jakiej firmy. Najważniejsze, żeby były stuprocentowe. Zachęcam każdego, kto tak samo jak ja biega po lesie każdego dnia i szuka ziół, żeby sobie zrobił taki olejek. Kleszcze są bardzo niebezpieczne, nawet ukąszenia innych owadów, a olejek sobie zrobicie, wystarczy chociaż sobie wysmarować nadgarstki, w sumie nogi najważniejsze, do kolan przede wszystkim. No i pamiętajcie, najlepiej sobie przelać w jakąś buteleczkę w sprayu, żeby na przykład spryskać swoje zwierzęta. Często koty mają kleszcze. Ja nie mam kotów, ale mam psy, więc zachęcam do zrobienia. No Kuba ma 13 lat i nigdy nie miał kleszcza, a codziennie ze mną spaceruje wśród zarośli. Ja nigdy nie miałam kleszczy, więc uważam, że jest bardzo, bardzo dobre. Życzę wszystkim miłego dnia. Teraz troszeczkę nadrobimy filmikami ten okres, w którym podróżuję i mam mniej czasu. No niestety czasami będą się pojawiały nawet dwa filmiki dziennie. Kto będzie chciał, będzie oglądał, kto nie, to nie, to nie jest żaden mus, ale zachęcam, ponieważ to są bardzo wartościowe filmiki i bardzo wartościowe produkty. Do następnego, pa!